Tomasz Dusza, K S Myszków, yy, udaje się wygrać ten mecz cztery trzy po bardzo fajnym, dobrym widowisku. Widać yy, było, że obydwie dwie drużyny chcą wygrać ten mecz i to dla futbolu zawsze jest yy, dobre. Na szczęście to my wychodzimy zwycięsko.
Dzień dobry. Przede wszystkim na wstępie chciałem pogratulować swojej drużynie kapitalnego meczu. Podziękować sztabowi za pracę, którą wykonali w tym tygodniu całym mikrocyklu przygotowującym nas do tego spotkania. Co do słowa, którego pan użył, udaje się, bardzo nie lubię tego słowa, bo nic się w życiu nie udaje, tylko dziewczyny ciężko na to zapracowały i, i wywalczyły, i wywalczyły trzy punkty tutaj na bardzo trudnym terenie, na wzmocnionej Gieksie, na Gieksie, która jest dobrze poukładanym zespołem, gra ciekawą piłkę, szybką, dynamiczną, wzmocnione kilkoma dziewczętami z ławki rezerwowych z drużyny ekstraligowej. Także cieszymy się, że, że wygrywamy tutaj, cieszymy się, że robimy to w dobrym stylu. Cieszymy się, że, że zespół dzisiaj naprawdę walczyła jedna za drugą i to jest bardzo budujące.
Czy po skończeniu tej rundy jesiennej możemy powiedzieć, że prawdziwe oblicze K S Myszków to jest ten dzisiejszy K S Myszków z meczu przeciwko rezerwom Gieksy?
Myślę, że tak. Jeśli będziemy zawsze wygrywali, to ja biorę to w ciemno. Nie, nie przeszkadza mi, że wygrywamy cztery trzy, są emocje, jest fajny, fajny mecz. Myślę, że wszystkim zgromadzonym się podobał. Jak takie ma być nasze oblicze i ma nas zaprowadzić do kompletu zwycięstw na wiosnę, to ja nie mam nic przeciwko.
Bo to był chyba najlepszy K S Myszków, tak mi się wydaje. No bo, bo owszem, jeszcze był mecz z, z Tarnowem bardzo dobry. A powiedzmy, że te dwa mecze to były najlepsze mecze w naszym wykonaniu i pewnie taką drużynę będziemy chcieć oglądać na jesień. A tutaj przychodzi nam w sukurs trochę szczęście, troszeczkę też inne drużyny, bo okazuje się, że będziemy mieć aż cztery punkty przewagi nad kolejnymi drużynami, bo Wisła Kraków przegrywa, bo, bo Iskra Tarnów też przegrywa. To dosyć dużo.
Gdyby nie słaby mecz, nie słaby, dobry mecz, a, a słaba końcówka tydzień temu, tych punktów byłoby jeszcze więcej, bo nie powinniśmy sobie pozwolić wydrzeć tych, tych punktów tydzień temu. Cieszę się, że dziewczyny dzisiaj w taki sposób zareagowały na, na, na tamtą sytuację, bo dziś, dziś pokazały dojrzałość też w końcówce.
Dobre zmiany. Trener dzisiaj w pewnym momencie desygnował do gry dwie zawodniczki, Sonię Nierychło i do środka pola tam Zuzia Kubiciel jeszcze wchodziła razem z nią. I nie wiem, czy się nie mylę, ale być może te zawodniczki nawet piłki nie dotknęły, ale w tym okresie zaraz po ich wejściu wpadły dwie bramki z rzutów karnych. Też taki paradoks niezły. No ale nos trenerski okazał się być dobry.
Ja bym sobie nie przypisywał tu zasług, bo to pani Dominika mocno szarpnęła, wywalczyła karnego.
Wykorzystała go, pokazała, że jest prawdziwym liderem tej drużyny na obecną chwilę i, i bardzo bym chciał, żeby, żeby wszyscy brali z niej przykład, bo to jest bardzo waleczny człowiek, bardzo ambitny i, i tak jak dzisiaj panowie widzieli, masa zdrowia zostawiona, tak jak cały zespół, ale wzięła odpowiedzialność też przy tych dwóch karnych. Myślę, że tam sto, sto różnych myśli w głowie jest. Wiadomo, że nie są to trud-, że nie są to łatwe decyzje, ale podeszła, wzięła, sfinalizowała, chwała jej za to i, i bardzo nam się to podobało całemu sztabowi.
Okej, trenerze, dziękujemy za tą rundę, dziękujemy za to, że jesteśmy liderem, że w tabeli drugoligowej K S Myszków może być na pierwszej pozycji. Spokojnie pracujcie sobie przez te miesiące. Ja wam przede wszystkim życzę tego spokoju, żeby tutaj było jak najmniej zawirowań i problemów i do zobaczenia na wiosnę.
Tak, też sobie tego życzymy, żeby było spokojnie, bez zawirowań, jak pan to trafnie zauważył, powiedział, także spokojny, spokojny czas przed nami i, i, i trudna runda wiosenna. Dziękuję bardzo. Chciałem również podziękować kibicom, którzy jeżdżą za nami, przychodzą na nasze mecze, bardzo to doceniamy. Widzimy ich coraz więcej na naszych spotkaniach. Mam nadzieję, że taki mecz jak dziś jest jakąś tam nagrodą dla nich za tą wytrwałość i, i siedzenie na tym zimnie i, i oglądanie piłki kobiecej, także bardzo dziękuję.
Jestem pewny, ja dzisiaj z punktu widzenia kibica oglądałem ten mecz, także no było zimno, ale my tego nie czuliśmy i faktycznie tam kilkadziesiąt, no nie wiem, może trzydzieści nawet osób tutaj z Myszkowa i wszyscy no, zmarznięci, ale zadowoleni <laughs> opuszczaliśmy stadion, a właściwie obiekt kolejarza.
My też powoli się zbieramy, także jeszcze raz z tego miejsca dziękuję i, i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Beniamin Ilnicki, trener G K S-u drugiego Katowice. Trenerze, po bardzo fajnym meczu przegrywacie dzisiaj z Myszkowem trzy do czterech.
Tak jest. Mecz uważam na bardzo wysokim poziomie. Tak jak mówię, ja się cieszę, ponieważ my jesteśmy akademią i takie mecze jeszcze bardziej budują nasz zespół. I szczere gratulacje drużyny z Myszkowa, bo wiedzieliśmy, że to będzie spore wyzwanie, a, a i tak zespół nas bardzo mocno skoczył, zwłaszcza pod tym kątem motorycznym, bo dziewczyny były niesamowicie wybiegane i pokazały dzisiaj ogromny charakter, także dla Was to ogromne gratulacje.
Jesteście zapleczem G K S-u Katowice, który jest jednym z, z najlepszych drużyn w Polsce. Jakie jest właśnie zadanie tych, tych rezerw? Zasilać pierwszą drużynę, osiągać większe sukcesy, wejść do wyższej ligi?
Tak, naszym głównym celem jest to, żeby promować, wychować jak najwięcej zawodniczek, które będą w stanie dojść do pierwszej drużyny, ale nie tylko po to, żeby tam wyjść, tylko żeby odgrywać znaczące role. I na tym głównie się skupiamy. Nie ukrywamy, dużo nam to pomaga, jeżeli zawodniczki schodzą, pomagają, ale naszym głównym celem jest to, żeby one schodziły i dawały przykład tym zawodniczkom, które za chwilę mają do nich dołączyć do pierwszej drużyny.
Gratuluję tego dobrego meczu i do zobaczenia w Myszkowie.
Dziękuję ślicznie i powodzenia życzę. Dziękuję bardzo.